Cześć! Kamil Józefowski, przedsiębiorca, ojciec, mąż. To jest kanał B24 Life. Dzisiejszy temat to jest wychodzenie ze strefy komfortu. Niektórzy z Was mogą nie chcieć wyjść z tej strefy komfortu i to też jest ok. Ale ci z Was, którzy chcą poznać swoje możliwości, którzy chcą się rozwijać, którzy chcą robić więcej i osiągnąć więcej, powinni opuścić ten bezpieczny świat. Jakiś czas temu, nie pamiętam kiedy to było, ale postanowiłem, w zasadzie słuchajcie, zawsze robiłem to, co chciałem. Można powiedzieć, nigdy nie słuchałem się tych wszystkich mądrych głów wokół. I teraz jestem w miejscu, który mi się podoba. I wiem, gdzie będę za rok, dwa, trzy. Jak realizujesz swoje cele i marzenia po kolei, od najmniejszych do największych. I te cele już są zrealizowane i marzenia, to stawiasz sobie kolejne cele i marzenia. Jest tak, że te marzenia i cele są coraz większe, są coraz ważniejsze, są coraz lepsze dla ciebie i dla twojej rodziny. Więc ci wszyscy z was, i mówię to z serduchem tutaj, z ręką na sercu, ci wszyscy z was, którzy chcą zrobić więcej, którzy myślą, że ten świat, te życie, które mają, to trochę się w nim duszą, że nie rozwijają siebie samego, swoich umiejętności, nie odkrywają siebie, powinni wyjść ze strefy komfortu. Nie będzie to przyjemne. To może być tak, że czasami możecie się poczuć źle, czasami możecie zwątpić, czasami możecie się nawet popłakać, zrezygnować, że lepiej jest w tej strefie komfortu, że strefa komfortu to jest takie ciepłe łóżeczko, w którym sobie rano leżycie i musicie wstawać, iść do pracy, tak? Do pracy, do szkoły, na studia, gdziekolwiek. Chce wam się wychodzić, wstawać z tego łóżka? Nie chce wam się wstawać z tego łóżka. Ale to, co możecie spotkać poza tym łóżkiem, jest w mojej ocenie ważniejsze. Jest ważniejsze dlatego, że się rozwijacie, że poznajecie nowe możliwości, sięgacie dalej, poznajecie nowych ludzi, sprawdzacie siebie i ulepszacie świat, w którym żyjecie. Dlatego wyjście ze strefy komfortu dla tych ludzi, którzy chcą coś zmienić w swoim życiu, jest konieczne i potrzebne. Jednakże ci z Was, którzy obawiają się albo nie chcą na razie wychodzić, to też jest dobre dla Was. Dla Was tak, ale nie dla wszystkich, nie dla mnie na przykład, bo ja wiem doskonale o tym, że ja będę dalej wychodził, jeszcze dalej będę wychodził. Człowiek sobie stawia coraz to nowsze, większe cele, marzenia, nie? I to jest piękne właśnie, że możemy je realizować.
Nie wiem, gdzie będę na przykład za 10 lat, ale wiem, że za 2 lata rozwinę swoją firmę, jedną, drugą. Wiem, że skończę remont mieszkania. Wiem, że kupię sobie nowy samochód. Wiem, że będę podróżował na pewno też już za 2 lata. To wiem. A skąd to wiem? Ponieważ wszystko, co do tej pory sobie postanowiłem, zrealizowałem. Wszystko. Nie stawiałem sobie celów, które są nieosiągalne, bo to byłoby głupotą i bez sensu, nielogiczne. Więc stawiałem sobie cele takie, które wiedziałem, że potrafię zrealizować. Kolejnym moim celem, pochwalę się albo powiem wam, część z was to jeszcze nie wie, ale jest napisanie książki. Będzie to książka pod tytułem Praktyczny poradnik szczęśliwego człowieka. Książkę tą napisze 100 osób. Ja będę jedną z nich. Będę spotykał się z ludźmi z różnej grup społecznych, z różnych środowisk, z różnej wiary, różnego pokroju, statusu społecznego, bo chciałbym porozmawiać z każdą z tych osób, czym dla Ciebie jest szczęście. Jak je pojmujesz? Jak je postrzegasz? Co byś chciał w ogóle w życiu, co musisz zrobić w życiu, żeby być szczęśliwym? Każdy z nas ma swój świat. Każdy z nas pisze swój scenariusz. Napisz taki scenariusz, jaki chciałbyś mieć w swoim życiu. Nie bój się postawić tego pierwszego kroku i iść do przodu. Jeśli tego nie zrobisz, to będziesz tego żałował później. Na pewno. Chciałbym, aby każdy z Was zrobił mały krok. Niewielki. Na przykład zróbcie taki mały test, takie małe doświadczenie. Zróbcie coś nieoczekiwanego, czego byście nigdy nie zrobili. Coś, czego się troszeczkę obawiacie, czego się boicie. Coś, czego normalnie w życiu byście nie zrobili. Nie wiem, niech to będzie skok na bungee, niech to będzie jazda jakimś samochodem, niech to będzie, nie wiem, latanie, cokolwiek w życiu jeszcze nie robiliście. I zobaczcie, jakie to jest później uczucie. Fajność, to jest potem fajne takie uczucie, że ja to zrobiłem, ja to osiągnąłem, ja zrobiłem to, co chciałem. I idźmy dalej. Zapisałem sobie tutaj kilka rzeczy, bo to są bardzo istotne rzeczy. Jeśli wychodzisz ze strefy komfortu, to przede wszystkim sam się rozwijasz. To po pierwsze. Po drugie, odkrywasz siebie i swoje talenty, jakie w tobie drzemią. Bo robisz się odważniejszy, robisz się pewniejszy. Po trzecie, pozbywasz się swoich lęków i wątpliwości, które masz w swoim życiu.
Po czwarte, stajesz się człowiekiem bardziej kreatywnym. Naprawdę. Kreatywność jest u mnie codziennością. Kreatywność to jest coś, co człowiek albo ma, albo może posiąść. Człowiek się z tym nie rodzi. Człowiek się uczy. Przez swoje doświadczenia staje się kreatywny. Jeśli masz mnóstwo różnych doświadczeń, to ta twoja kreatywność jest jeszcze większa i większa. Zapraszam Cię do wyjścia ze strefy komfortu i do poznania samego siebie i swoich możliwości. Może być ciężko, nie ukrywam, ale warto. Dzięki Ci za uwagę. Jeśli masz ochotę, daj lajka. Jeśli masz ochotę, zasubskrybuj. Będę robił tego jeszcze więcej. Będę Wam pokazywał, jak u mnie to się odbywało. Słuchajcie, ja kiedyś byłem zakompleksiony, bałem się, nie robiłem i tak dalej, i tak dalej. Nie wychodziłem. Od kilkunastu lat robię to, co chcę. Jest fajnie. Naprawdę jest fajnie. Trzymajcie się. Cześć. Każdego dnia jesteś lepszą wersją samego siebie. Pamiętaj o tym, jak będziesz wstawał. Jak będziesz miał chwilę zwątpienia, bo będziesz się czuł źle, albo coś ci się nie uda, to pomyśl sobie o pozytywnych rzeczach, jakie miałeś w swoim życiu. Bo na pewno będą kolejne. Hej! Cześć! 15 minut temu byłem w firmie, gdzie sprzedaję maszyny budowlane i rolnicze. Teraz jestem na Starym Mieście w Elblągu, gdzie powstaje strefa coworkingowa. Jest to mój kolejny projekt, który robię z kolejnym nowym wspólnikiem. Chcę Wam pokazać, jak to wygląda i chcę Wam też pokazać to, że wychodząc ze strefy komfortu nie ma rzeczy niemożliwej. Zobaczcie. Jakiś czas temu postanowiłem, że zrobię sobie, że powstanie strefa coworkingowa w Elblągu. Miała powstać z innym zespołem ludzi, ale nie wyszło. Więc postanowiłem znaleźć kogoś innego. I zgadnijcie, spotkałem Pawła, który 3 lata temu chciał otworzyć taką strefę coworkingową w Elblągu. I co się okazało? Że przybiliśmy sobie piątkę i razem tutaj tworzymy, projektujemy nową strefę coworkingową w Elblągu na ulicy Sukienniczej. Jak to możliwe?
Po prostu się dzieje. Normalnie o 16, 17 jestem w domu. Zadzwoniłem do żony, powiedziałem: Marta, chciałbym skończyć ten projekt w tym tygodniu, czyli skończyć jakiś tam etap remontu, bo za tydzień wyjeżdżam na urlop. Marta mówi: okej, to zostań. No i więc słuchajcie, jest godzina 16:30 chyba, a ja się przebieram zaraz i będę pracował pewnie do 19, do 20. A po co ci o tym mówię? Bo chcę ci pokazać, że czasami trzeba się poświęcić, czasami trzeba zrobić więcej niż inni. Bo jeśli chcesz osiągnąć więcej niż inni, to musisz robić więcej niż inni. Nie chwalę się teraz tym, że tutaj coś robię, tylko chcę ci pokazać, że to jest możliwe. Że jeśli będziesz chciał wyjść ze swojej strefy komfortu, będziesz chciał robić rzeczy, o których marzyłeś, o których chciałeś zrealizować, to tobie też się to uda. Mi się też udało. Czy się potknąłem? Wiele razy. Czy upadłem? Wiele razy. Teraz jestem twardszy, silniejszy, mocniejszy, mądrzejszy. Doświadczenie robi swoje, słuchajcie. Życzę wam, życzę tobie, tobie, tobie wszystkim życzę, abyście realizowali swoje marzenia, abyście realizowali swoje projekty, swoje biznesy, swoje wizje. Czasami będzie trudno, na pewno będzie trudno, bo to jest nieodzowne, ale warto to robić. Bo satysfakcja, przyjemność, nie tylko skutek finansowy, że będę zarabiał więcej, ale to, że to zrobiłem, że to zrealizowałem, że to osiągnąłem, bo chciałem. Trzymajcie się ciepło, dzięki za uwagę, życzę Ci powodzenia i chciałbym, abyś spróbował zrobić pierwszy krok i zaczął realizować swoje marzenia. Cześć!
Więc jeśli naprawdę chcesz zobaczyć więcej, osiągnąć więcej, zdobyć więcej i być szczęśliwy, wyjdź z tej strefy komfortu. Mówię Ci, wyjdź, odważ się, walcz, wstawaj jak upadniesz. Na pewno będzie ktoś, kto Ci poda pomocną dłoń. Na 100%. Będą się dziać różne dziwne rzeczy. Nawet sam będziesz w szoku, że to się wydarzyło. Poznasz nowych ludzi. Zobaczysz nowe możliwości. Będą też okazje, które będziesz chwytał. Skąd to wiem? Bo to doświadczyłem. Bo tego doświadczam na co dzień. Bo postanowiłem kiedyś, że wychodzę z tej strefy komfortu, bo nie chce mi się tam siedzieć. Jest tam zbyt ciepło dla mnie, zbyt gorąco. Ja chcę więcej. Ja chcę trochę chłodu, ja chcę trochę deszczu, ja chcę trochę, nie wiem, wiatru. Chcę czuć, że żyję. Dlatego każdy z Was, Ty właśnie, jeśli to oglądasz, pomyśl, czy chcesz siedzieć w tym swoim cieplutkim gnieździe, czy chcesz wyjść i latać jak orzeł, zdobywać świat, podróżować, tworzyć nowe biznesy, poznawać nowych ludzi, żyć pełnią życia. To nie tylko konieczność, ale też potrzeba, bo dzięki temu tutaj rośniesz, wewnętrznie rośniesz, dzięki temu tu rośniesz, czyli rozum, serce, dusza, wszystko się rozwija. Życzę Ci każdego dnia, abyś to robił. Trzymam za Ciebie kciuki. Nie bój się tego. Po każdym upadku będziesz coraz twardszy. Ja jestem, tak myślę. Znaczy nie wiem, co mnie spotka w życiu jeszcze, ale z otwartymi rękoma je przyjmę. Trzymajcie się ciepło. Dzięki, że jesteście. Każdego dnia jesteś lepszą wersją samego siebie. Hej.